Jedna rzecz, którą mógłbyś zmienić w swoim życiu. Takie pytanie zadałam nastolatkom, z którymi prowadziłam zajęcia. Odpowiedź jednego z nastolatków mnie szczególnie poruszyła. Odpowiedział: chciałbym się lepiej dogadywać ze swoim młodszym bratem. I z jednej strony w tej wypowiedzi zobaczyłam taką dużą nadzieję i chęć poprawy relacji z bratem, z drugiej strony dużą bezsilność. Często niestety zdarza się tak, że nasze rodzeństwa w domu, nasze dzieci nie potrafią się ze sobą dogadać, bardzo dużo się kłócą, dogryzają sobie nawzajem, a my odpowiadamy: przestań, nie rób tak, nie możecie normalnie ze sobą rozmawiać. No i chodzi właśnie o to, że one nie potrafią inaczej ze sobą rozmawiać i potrzebują do tego nas, dorosłych, żebyśmy my pomogli. I zachęcam Ciebie do tego, żebyś wchodził w taką rolę mediatora. Jeżeli widzisz, że Twoje dzieci zaczynają się kłócić, wejdź i pomóż im się dogadać, nie stając po żadnej ze stron. Za to pomóż im w sposób konstruktywny i z szacunkiem wyrazić to, czego potrzebują. A jeśli zależy Ci na tym, żeby budować między Twoimi dziećmi jeszcze większe porozumienie, wzajemny szacunek i bliskość, to zapraszam Cię na mój program 22 sposoby na kłótnie w rodzeństwie. Szczegóły znajdziesz w komentarzu.